Czy jest jakiś sens w tym, by zastępować Boga w działaniu albo przyspieszać to działanie? Witam Was serdecznie. To jest ósme spotkanie z Rebeką w cyklu spotkań z bohaterkami Pisma Świętego. Wiemy już, że w rodzinie Rebeki i Izaaka panował pewien niepokojący podział sympatii rodziców pomiędzy dzieci. Rebeka preferowała Izaaka, ulubieńcem, Re, Rebeka <laughs> preferowała oczywiście Jakuba, ulubieńcem Izaaka, jej męża był Ezaw. I dość niepokojące były też motywy tego podziału pomiędzy dziećmi. Zobaczymy, do czego to w efekcie doprowadziło. Gdy Izaak zestarzał się, jego oczy stały się tak słabe, że już nie dowidział. Zawołał na Ezawa, swego starszego syna. Synu mój. A kiedy ten odezwał się, jestem, Izaak rzekł, oto zestarzałem się i nie znam dnia mojej śmierci. Weź więc teraz przybory myśliwskie, twój kołczan i łuk i idź na łowy i upoluj coś dla mnie. Potem przyrządź mi smaczną potrawę, jaką lubię, podaj mi ją, abym jadł i abym ci pobłogosławił, zanim umrę. Rebeka słyszała, co Izaak mówił do swego syna Ezawa. Gdy więc Ezaw poszedł już na łowy, aby przynieść coś z upolowanej zwierzyny, rzekła do swego syna Jakuba. Słyszałam, jak ojciec rozmawiał z twoim bratem Ezawem i dał mu takie polecenie: przynieś coś dla mnie z polowania i przyrządź smaczną potrawę, abym jadł i pobłogosławił cię wobec Pana przed śmiercią. Teraz więc, synu mój, posłuchaj mego polecenia, które ci daję. Idź, weź dla mnie z trzody dwa dorodne koźlęta, ja zaś przyrządzę z nich smaczną potrawę dla twego ojca, taką, jaką lubi. Potem mu zaniesiesz, on zje i w zamian za to udzieli ci przed śmiercią błogosławieństwa. Ale Jakub rzekł do swej matki, przecież mój brat Ezaw jest owłosiony, ja zaś gładki. Jeśli się mnie dotknie mój ojciec, będzie wyglądało tak, jak gdybym z niego żartował i wtedy mogę ściągnąć na siebie przekleństwo zamiast błogosławieństwa. Rzekła mu matka, niech na mnie spadnie to przekleństwo dla ciebie, mój synu. Tylko posłuchaj mnie, idź i przynieś mi koźlęta. Poszedł więc, wziął i przyniósł je swej matce, ona zaś przyrządziła z nich smaczną potrawę, taką, jaką lubił jego ojciec. Potem Rebeka wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze, jakie miała u siebie, ubrała w nie Jakuba, swojego młodszego syna, i skórkami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub, wszedłszy do swego ojca, rzekł: Ojcze mój. A Izaak: Słyszę, któryś ty jest, synu mój? Odpowiedział Jakub ojcu: Jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś. Podnieś się, siądź i zjedz potrawę z upolowanej przeze mnie zwierzyny i pobłogosław mi.
O, sytuacja, która mrozi krew w żyłach. Izaak jest już stary i niedowidzący i postanawia, że zgodnie z tradycją pobłogosławić swojego starszego syna, dać mu to ojcowskie błogosławieństwo, taki rodzaj testamentu. Ale zanim go pobłogosławi, chce zjeść potrawę taką, jaką lubi, przygotowaną przez upolowaną przez Ezawa zwierzynę. Ale kiedy Ezaw poszedł na polowanie, Rebeka przygotowała spisek i wciągnęła w ten spisek swojego ulubieńca Jakuba. Celem tego spisku było, by błogosławieństwo pierworodnego przypadło w udziale nie Ezawowi, ale właśnie Jakubowi. I Jakub nie zaoponował wobec tego pomysłu, tylko nie wiedział, w jaki sposób rozwiązać problem formalny, bo przecież bardzo łatwo było odróżnić go od Ezawa. No i energiczna i pomysłowa mamusia tutaj znajduje rozwiązanie. Postanawia przebrać swojego syna w szaty syna starszego, koźlimi skórkami owinąć ręce Jakuba, nieowłosione ręce Jakuba i tak stworzyć, stworzyć pozory, wprowadzić w błąd męża starego i niedowidzącego. I co więcej, w tej swojej determinacji jest też gotowa, jest też gotowa przyjąć na siebie ewentualnie, ewentualne to mężowskie przekleństwo, gdyby prawda wyszła na jaw, gdyby Izaak odkrył szykowany podstęp. Jakub wprowadził w życie plan matki, rzeczywiście okłamał ojca, znaczy przebrał się, okłamał ojca, zapewniając go, solennie zapewniając go, że jest Ezawem, a więc wprost, tak, kłamał mu prosto w oczy. I otrzymał to błogosławieństwo, które należało się synowi urodzonemu jako pierwszy, jako pierworodny. No a tak właśnie było, to był, to był Ezaw. I to błogosławieństwo, oprócz życzenia obfitości dóbr, ustanawiało go też panem nad braćmi, czy w tym momencie tak nad, nad bratem. I kiedy Ezaw wrócił z polowania i podstęp wyszedł na jaw, ojciec już nie miał mu wiele do zaoferowania. Całe to błogosławieństwo, ten testament już został przekazany. I to nie było możliwe do wycofania. Historia niezwykle smutna pod bardzo wieloma względami. Nie wydarzyła się przypadkiem, nie wydarzyła się nagle. Raczej jak większość tego sytuacji, tego typu sytuacji była pewną konsekwencją narastającego od lat w tej rodzinie napięcia i całej panującej tam atmosfery. I jeśli do tej pory nie miałyśmy pewności co do relacji, jakie panowały pomiędzy Rebeką i jej mężem, Izaakiem, to teraz myślę, że te wątpliwości powinny zniknąć. I chociaż Izaak formalnie zachowywał, formalnie zachowywał pozycję przywódcy, to jednak serce żony mu nie wtórowało. Widzimy tandem matki i syna, Rebeki i Jakuba. I widzimy wycofanego ojca. Czy nie przypomina nam to wzorca rodziny Rebeki, wzorca rodziny, z której ona się wywodziła? Rebeka wyraźnie nie szanowała Izaaka, nie poważała go w jego autorytecie. Nie liczyła się ani z jego wolą, ani z tradycją. Była gotowa na wiele, tak, żeby zrealizować swoje własne plany, żeby zdobyć palmę pierwszeństwa dla swojego faworyta, dla Jakuba. Jej ta postawa wobec męża, wobec Izaaka była bardzo delikatnie mówiąc postawą niewłaściwą, bo Bóg ustanowił mężczyznę przywódcą związku. Męża ustanowił tutaj głową i żeby mógł on dobrze wypełniać swoje obowiązki, potrzebna mu była ta odpowiednia pomoc w postaci współtowarzysza, w postaci tego sojusznika pełnego mocy, który go w jego pozycji, w jego zadaniach będzie wspierać, zachęcać, pomagać, no i która będzie, który ten pomocnik, tak, będzie go szanował, ta pomoc. W liście świętego Pawła kierowanym do Efezjan, znanym jako list do Efezjan, znajdujemy takie wezwanie, by żony szanowały swoich mężów. W języku oryginału to jest takie słowo, przeciw któremu wiele kobiet współczesnych zgrzyta zębami, już nawet przeciwko temu nawoływaniu do szanowania mężów wiele z nas zgrzyta zębami, a jeśli jeszcze usłyszymy, że tutaj jest słowo fobia, słowo określające taki rodzaj taki, takiej bojaźni, no to myślę, że dla wielu z nas jest to nie do przełknięcia. Ale tutaj chodzi właśnie o taką postawę respektu, uznania. To słowo nie jest dla nas niebezpieczne, wręcz przeciwnie, dlatego że okazuje się, że właśnie w atmosferze szacunku, w atmosferze uznania osoby i autorytetu męża, mężczyźni rozkwitają. Mężczyźni wzrastają, dojrzewają, wznoszą się ponad swoje słabości i szacunek jest jednym z, jedną z głównych potrzeb naszych mężów. Oni wolą słyszeć od żony podziwiam cię i szanuję cię, niż nawet kocham cię, już na pewno nie kocham cię, misiaczku. To jest miłe, sympatyczne, ale oni potrzebują szacunku, tym bardziej, że męskie ego jest takim dość, dość kruchym, łatwo jest je zniszczyć, łatwo jest je złamać. My kobiety, ja lubię mówić, że my mamy takie ego, które przypomina balon. My kompensujemy, jeśli zostaniemy gdzieś naciśnięte z jednej strony, to z drugiej strony kompensujemy sobie nacisk. Potrafimy rozmawiać, potrafimy sobie popłakać, wyżalić się, natomiast to ego męskie jest, jest ego takim bardzo kruchym, takim jak, jak tafla lodu czy szkła rzucone, czy uderzone po prostu pęka. Dlatego większość samobójców to są właśnie mężczyźni, więc oni natomiast w atmosferze pewnego takiego respektu i szacunku zdecydowana większość z nich, z nich rozkwita. I być może wiele z nas ma mężów, co do których, o których myślą, że szacunek im się nie należy, że oni nie zasługują na szacunek z naszej strony, ale Bóg chce, żebyśmy szanowały swoich mężów, nie warunkując tego. Oni są niedoskonałymi ludźmi, ale my też jesteśmy niedoskonałymi ludźmi. Kiedy jednak okazujemy szacunek naszym mężom w domu, sam na sam i wobec dzieci, wobec innych osób, na zewnątrz, wobec rodziny, to jest dla nich taka najlepsza motywacja do coraz lepszego realizowania swojego powołania jako męża, jako ojca, jako mężczyzny, do, do rozkwitu. Mężczyzna w takiej atmosferze rzeczywiście staje się coraz bardziej męski, no chyba że jest człowiekiem bardzo złym albo chorym, albo w jakiś, no, zdeprawowanym, czy bardzo, bardzo mocno pokiereszowanym i nawet ta atmosfera szacunku nie jest w stanie pomóc mu w odbudowaniu jego, jego, jego osobowości, jego własnego ja. Ale niezależnie od tego naszą, naszą odpowiedzialnością, bo my jesteśmy odpowiedzialne za siebie, za nasze postawy, za to, co my robimy. I Bóg wzywa nas do tego, żebyśmy szanowały naszych mężów, więc chcę zachęcić nas wszystkie, drogie panie, dziewczyny, kobiety, do tego, żebyśmy spróbowały okazywać naszym mężom szacunek, nawet pomimo, tak, pomimo wszystko, ze względu na Boga, nawet nie ze względu na nich samych, ale ze względu na Boga. Patrzmy na Boga. On patrzy na nas i On bardzo docenia i bardzo honoruje i bardzo wynagradza nasze postawy posłuszeństwa. Mówiłyśmy sobie już o tym wcześniej. Natomiast u Rebeki tego szacunku nie widać. Ona decyduje się okłamać, oszukać swojego męża. I dlaczego na to się zdecydowała? Będąc jeszcze w ciąży, otrzymała od Boga zapowiedź, że starszy jej syn będzie sługą młodszego. Teraz tak, czy to było oznajmienie Bożej woli i związana z tym obietnica, którą sam Bóg miał zamiar zrealizować, czy też to było proroctwo zapowiadające czyn Rebeki? To jest taki znak zapytania. Może tak jak często bywa, splatają się ze sobą te dwie rzeczywistości. Rebeka być może nie mogąc doczekać się na działanie Boga, wzięła sprawy w swoje ręce, no i tak niejako przy okazji zrealizowała tę Bożą, Bożą wolę zapowiedzianą i zamyśloną przez Stwórcę. Może Rebeka obawiała się, że jeśli rzeczywiście dojdzie do tego, że Izaak pobłogosławi Ezawa, tak jak zamierzał to zrobić, to ta zapowiedź Boża się nie spełni, że trzeba Bogu pomóc, bo inaczej jej ulubieniec nie zostanie wyniesiony na piedestał. Może też kierowały ją jakieś, nią jakieś inne motywy, o których, o których nie wiemy. Tak czy inaczej zachowała się w sposób nieładny, niegodziwy, uciekła się do, do kłamstwa, do podstępu i nie liczyła się ani z uczuciami męża, ani z uczuciami starszego syna, ani nawet z uczuciami tak naprawdę młodszego syna, którego, z którym stanowiła ten swoisty tandem i którego wplątała w całą tą sytuację. I to są postawy, które bywają typowe dla osób obdarzonych takim temperamentem jak ona, właśnie mającym taką osobowość. Chcąc uzyskać jakiś cel, no czasem nie liczą się z ludźmi. I szkoda, że tak pięknie zapowiadająca się, no bo pięknie, prawda? Zapowiadająca się na początku Rebeka pozwoliła tym słabym stronom swojego temperamentu dojść do głosu, bo czasem to, co jest w nas silne, staje się w pewnym momencie też, też słabością. W każdym razie to była kolejna sytuacja, w której kobieta staje, starała się na własną rękę przyspieszyć bardziej lub mniej świadomie wypełnienie się Bożych zapowiedzi albo wręcz zastąpić Boga w działaniu. Miałyśmy już takie sytuacje. To zrobiła jej teściowa, czyli Sara, tak, nie mogąc doczekać się potomka, dała swojemu mężowi Hagar.
Zrobiły to córki, córki Lota, nie czekały na swoich mężów, których nie prosiły Boga, by ich przyprowadził, tylko no, dokonały tego czynu, którego dokonały, miały dzieci ze swoim ojcem. A przecież Bóg ma swój czas, ma swoje sposoby działania i nie chce, żebyśmy my działały na własną rękę, nie chce, żebyśmy zastępowały Go, nie chce, żebyśmy przyspieszały Jego działanie, dlatego że to zwykle zapowiada bardzo poważne kłopoty. Ale na szczęście On jest w stanie posłużyć się i naszymi błędami. I w jakiś przedziwny sposób wplata je w swój wielki i niesamowity plan, znajduje dla nich jakieś miejsce. No ale fakt jest taki, że konsekwencje pozostają. Refleksja na dziś. Bóg ma swój czas i swoje sposoby działania. Więc nie potrzebuje być zastępowany, nie potrzebuje też, żebyśmy przyspieszały tok wydarzeń, tym bardziej, że to zwykle zapowiada kłopoty. I pytania. W jakich sytuacjach starałaś się lub starasz zastąpić Boga w działaniu lub przyspieszyć to działanie? Jakie były lub są tego efekty? Po drugie, z czego wynika ta nasza tendencja do brania spraw we własne ręce i nieczekanie na działanie Boga? Po trzecie, jaka jest Twoja naturalna reakcja na wezwanie Boga, by żony szanowały swoich mężów? I z czego ta reakcja wynika? Ta Twoja naturalna reakcja wynika? Kolejne, czwarte pytanie. W jaki sposób żona może wyrażać szacunek swojemu mężowi? I jeśli jesteś żoną, to czy tak właśnie postępujesz? Co zmienisz? I czy Twoim zdaniem są sytuacje, w których żona nie powinna okazywać szacunku mężowi? Zastanówmy się nad tym. No i do zobaczenia na ostatnim już spotkaniu z Rebeką. Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie ten kanał, wtedy będziecie poinformowane o następnych odcinkach. No i dajcie znak, odezwijcie się, czy lubicie uczestniczyć w tych spotkaniach, czy dają Wam coś one, przynoszą jakąś korzyść. Do zobaczenia.